Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj to jest porównanie Sony Xperia 1 Mark V kontra Oppo Find N2 Flip. Oppo mamy Dimensity 9000 plus 8 GB pamięci RAM, w Xperii mamy Snapdragona 8 Gen 2, GB pamięci 12. Oba telefony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który jest szybszy, który lepiej ogarnia aplikację i otwiera, pozostawia je w ramie. To samo zrobimy w przypadku gier, no więc cóż, lecimy. Pierwsze co, Allegro. No powiedziałbym, że może Xperia minimalnie. AliExpress dla Xperii. Ceneo też Xperia. Galerię. No tu jeszcze nie nacykane. HBO Max. Xperia. Polsat Box Go. No też chyba Xperia. Jak dojadę.pl. Dla Xperii. Mapy. Tutaj raczej Player.pl. Tutaj OLX. Xperia pyszne.pl. Też raczej Xperia. Glovo. Minimalnie, ale Xperia. Tutaj dla Xperii Spotify. Też Xperia. No szybsza widać. Tak to wygląda. O, dobra. No, falstart. TripAdvisor. Też Xperia. X. Xperia. Uber. Też Xperia. Wykop. Tutaj. I YouTube. No raczej też Xperia. Szybsza po prostu. Co z ramem? No tu w Oppo nie ma. W Oppo nie ma. Też nie ma. Oj, słabo. Na razie festiwal restartów w Oppo. W Xperii wszystko tak jak być powinno. No, no nieładnie. Czemu wszystko poza? To tak bez sensu. No, w końcu sklep w ramie w obu. Tu nic. Tu nic. Oppo. Kurczę, dawno nie miałem takiego telefonu, żeby aplikacji nawet nie trzymał w ramie. No, coś tam było, no ale no tu ewidentnie lepiej Xperia. Zamykamy wszystko, przechodzimy do gier. Czy w grach będzie jakaś różnica? No to testujemy. Najpierw Asphalt 9.
Xperia. No tu coś Dimensity długo myśli. Nie wiem, o co chodzi. No nie no, nie będziemy tyle czekać. Temple Run 2. No dla Xperii to chyba widać było. Nie ma co czekać do końca animacji. Wild Rift. Również Sony Xperia szybciej. Dead Trigger 2. No, podobnie jak przed chwilą. Unkilled. Dla Sony. Chyba false start. Musimy zrobić tak. Call of Duty. No, Xperia szybsza. World of Tanks. Xperia. Super Mario Run. Też Xperia. Angry Birds 2. No również Xperia. Real Racing 3.
Xperia. PUBG Mobile. Xperia. No, tutaj Dimensity wolniejszy widać niż Snapdragon najnowszy. Dobra, jeszcze co w ramie. Asfalty poza ramem. Temple Run 2 tylko w Sony. Wild Rift tylko w Sony. Dead Trigger 2 tylko w Sony. Unkilled tylko w Sony. Call of Duty w obu restart. World of Tanks w obu restart. Super Mario Run poza ramem. Angry Birds też poza ramem. W obu. Real Racing też w obu poza ramem. I PUBG Mobile w obu w ramie. No więc tak wygląda to porównanie. Ja bym tutaj wybrał Xperia, jeżeli chodzi o kwestię działania. To zresztą widzieliście. Tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!